Dzień dobry. Godzina szósta trzydzieści, trzydzieści dwie, no powiedzmy. Tak rano, taka ranna godzina. O, podwóreczko, patrzcie. Ptaszki ćwierkają. W przedszkolu jeszcze nikogo nie ma. Można zajrzeć do golfa. Słuchajcie, golf od kilku dni coś tutaj sobie grzebie powoli, dłubie w tym golfiku. I chciałbym wam w tym vlogu przedstawić po prostu, co zrobiłem w międzyczasie, na jakim jestem etapie, ponieważ wiem, że ten golfik was interesuje, jak przebiegają prace nad tym projektem, więc proszę. Tak to wygląda. W tej chwili pod maską. Trochę go umyłem ogólnie. Kolektor ssący, przepustnica oraz pokrywa zaworów zostały poddane aquablastingowi. To tutaj mój kolega Krzysztof tak zajmuje się takimi rzeczami. Krzysztofa poznaliście w filmiku z B M-czką, taką ładną, uturbioną. Także on to też robi. Jeszcze tak nieoficjalnie, ale za jakiś czas już tak ruszy pełną parą, to będzie mógł i dla was robić takie rzeczy. Listwa tutaj też wtryskowa została oczyszczona. No i co? Zdjąłem pokrywę zaworów, zdjąłem ten kolektor. Kolektor i tak jeszcze raz będę zdejmował, ponieważ mam zamówiony spacer. Może zrobimy tak, że w tym odcinku jeszcze będzie montaż tego spacera, także tak naprawdę kolektor jest założony, ale i tak go będę demontował. Map sensor został przeniesiony, bo tu była taka rurka z kwasówki, zaraz wam pokażę. Tak powoli to wszystko, powoli to wszystko idzie. To nie jest tak, że to wiecie, o, z tamtej strony to już sekunda. To potrwa zawsze, chwilę musi potrwać. Ja już w moim wieku to już nie tak szybko, wiecie, tak biegać między tymi samochodami. Patrzcie, o, była taka rurka. I tutaj był włożony właśnie map sensor w tę rurę. Tu była taka opaska założona. No już tej rury nie będzie. Ja zrezygnowałem z tej rury, zrobię inaczej ten dolot. W każdym razie ten map sensor trafił w tym momencie tutaj już do kolektora, do kolektora ssącego. Tutaj mamy I A T. I pytacie, dlaczego w map sensorze, czemu, po co ten I A T, skoro jest map sensor. Wiązka po prostu nie ma i czujnika temperatury powietrza, więc zrobiliśmy, skoro to już było w wiązce gotowe, no to zostawiliśmy to jak jest. Ja tylko tu zrobiłem mocowanie map sensora I tyle. No można by było tutaj to zmienić, aczkolwiek no, no może byłoby schludniej, bo nie byłoby jednego z tych elementów, byłoby mniej, ale to na to samo wychodzi tak naprawdę. Co więcej, turbo inlet pipe jest zmieniony, bo to co tam było to zresztą zaraz wam pokażę. Proszę, tak wyglądał turbo inlet pipe, który był w tym samochodzie. No jest to oczywiście rura, która prowadzi z filtra powietrza do turbosprężarki. Do czego są te poszczególne tutaj odnóża? To jest do jakichś podciśnień, sterowania jakimś gównem, jakąś ekologią. Nie pamiętam czym, no już nie dam sobie ręki uciąć. Tutaj mamy wejście do N siedemdziesiąt pięć, czyli zaworu sterowania wastegate'em w turbosprężarce. Tutaj mamy wpinaną D V-kę, czyli upust ciśnienia do ładowania z rury z turbo do z powrotem przed turbo. No a tutaj z boczku mamy wejście z odmy, czyli z układu przewietrzania skrzyni korbowej. Cała ta rura została wymieniona na wersję tuningową, czyli oprócz tego, że no jest nowa, <laughs> nie jest poklejona silikonem, no to zapewnia trochę lepsze przepływy. Tu jeszcze jest taki bałagan, delikatnie mówiąc, ponieważ ta wiązka jeszcze też nie jest tak na sto procent skończona, bo jak już będzie skończona na sto procent, to wtedy zostanie <laughs> zaizolowana, jakoś zamocowana, ale jeszcze wam pokażę, bo usunąłem A B S i słuchajcie, yy, jak to jest z tym A B S-em? Czy A B S jest potrzebny, czy jest dobry, czy jest niedobry? Słuchajcie, A B S oczywiście jest dobry. Można powiedzieć, że ma same zalety w tym przypadku, ale tutaj ja tego A B S-u nie chciałem, ponieważ montaż A B S-u to jest pewien, można to nazwać, koszt, którego kosztu ja nie chciałem, nie chciałem ponosić, nie chcę mieć w tym Golfie A B S-u, ja sobie poradzę bez A B S-u. Tutaj niektórzy krytykowali i owszem, jeśli wolicie mieć auto z A B S-em, ja się nie kłócę, miejcie sobie, róbcie projekty, montujcie tam A B S. Ja tego Golfa będę miał bez A B S-u, on z fabryki wyjechał bez A B S-u i będzie bez, bez A B S-u. Także A B S-u nie ma. Układ hamulcowy został przerobiony na, ponieważ nie ma A B S-u, korektory siły hamowania na tylną oś oraz na przednią oś przewody bezpośrednio. Jeszcze to będę montował, mocował te rurki. No rurki, tak jak widzicie, są, e, są w miedzi zrobione, no ale po prostu już ktoś tak zrobił, już nie będę tego wymieniał. Wolałbym rurki stalowe, no ale jak już jest miedź, to przynajmniej łatwiej było, wiecie, tutaj to <laughs> poprzerabiać. Stalowych, stalowa rurka, jak już jest raz użyta, to niestety ciężko jest, praktycznie jest niemożliwe, żeby ją prze, y, inaczej uformować, bo ona już wtedy pęka. Jeśli jest nowa, to się formuje w miarę łatwo, ale używana rurka metalowa, no to już Jest do wymiany, natomiast miedź, no to udało mi się tutaj przerobić. Co więcej, wpadły dwa wentylatory, jeden wentylator, drugi wentylator. Wczoraj miałem gościa, <laughs> w ogóle wczoraj, przedwczoraj miałem gościa, Petera, P T R Performance, może kojarzycie. I tak sobie tutaj jeszcze dywagowaliśmy na temat tego Golfa i muszę zrobić taką modyfikację, że tutaj była zaślepeczka zrobiona, no to był taki kawałek węża ze śrubą, no ja zrobiłem zaślepkę, ale tę zaślepkę wywalę i zrobimy stąd rurkę tutaj do, do zbiorniczka, aby było odpowietrzenie układu, bo tak przyjrzeliśmy się, to wychodzi na to, że układ nie jest odpowietrzony. W każdym razie dwa wentylatory, takie płaskie z Fmica. Tutaj układ zbudowałem taki na przekaźnikach, czyli mamy dwa przekaźniki do tych wentylatorów uruchamiane ze switcha, który jest w chłodnicy, czyli standardowe takie golfowe rozwiązanie. To nawet nie jest po zapłonie, tylko jest bezpośrednio z akumulatora, więc ma, powiedzmy w sytuacji takiej awaryjnej zgrzany mocno <laughs> samochód, gdzieś się zatrzymam, powiedzmy zgrzanym mocno samochodem, no to to będzie działało, będzie się chłodziło. Dodatkowo mam tutaj jeszcze pompę, pompę tą elektryczną. No ona teoretycznie nie jest potrzebna, ale skoro była, to ją po prostu zrobiłem do niej wiązkę i podłączyłem ją też pod przekaźniki od wentylatorów, także chodzi razem z wentylatorami. Wentylatory są, mają, to są dwa stopnie, więc chodzą, pierwszy stopień to jest jeden wentylator, drugi stopień dwa wentylatory razem. O, w ten sposób. Cóż więcej, będę jeszcze tutaj montował czujnik temperatury do tej maszyny, akumulator. Mam akumulator, tutaj z akumulatorem to też taka dyskusja zażarta nastąpiła. No i patrzcie, jak to jest z masami tych akumulatorów. Słuchajcie, to jest najmniejszy, najlżejszy akumulator, jaki znalazłem w katalogu w Intercarsie. I to jest trzysta osiemdziesiąt amperów, czterdzieści cztery amperogodziny. To waży jedenaście kilogramów. Nie pamiętam, koszt sto pięćdziesiąt złotych chyba. Natomiast taki akumulator wyrwałem, kupiłem gdzieś na Allegro. Tutaj mamy pojemność dwadzieścia dwa amperogodziny. Nie mam podanego maksymalnego wydatku prądowego, aczkolwiek z tego co wiem <laughs> powinien kręcić Golfa. Ale to waży, no tutaj już zgaduję, chyba że tu mamy wagę gdzieś podaną. Nie, nie mamy wagi chyba nigdzie. Ale to waży, podejrzewam, że około pięć do sześciu kilogramów, czyli połowę, e, połowę tego. E, ile może ważyć kabel, taki powiedzmy kabel stąd na tył samochodu?
Ciężko mi powiedzieć, dwa trzy kilogramy. Także no ogólnie bez sensu by było chyba przenosić na tył ten akumulator. Gdyby ten akumulator miał ważyć, nie wiem, dwadzieścia kilogramów, trzydzieści, no to byłby sens, ale jeśli ja tutaj zmniejszam masę yy, o, no, <laughs> o pięć kilogramów, no to po co mam jeszcze dokładać drugie tyle kabla, żeby po prostu przenieść to na tył. Także po prostu będzie sobie z boczku ten akumulatorek tutaj pod maską tak zamontowany. No i tutaj, skoro jesteśmy w tym temacie, no to oczywiście muszę wam pokazać dziurę, bo tu jest dziura, patrzcie. Tak jest wygnite. Tu jest mocowanie akumulatora, no i po prostu zgniło. Zrobię to. Mam na, zaplanowaną tę naprawę, ale jeszcze powiem wam szczerze, tak mi się chce pojeździć tym Golfem. Tak mnie już skręca na jazdę tą furą, że, że nie mogę. Już spinam się, żeby nie robić skrótów w niektórych rzeczach, ale naprawdę tak mnie po prostu korci, żeby tym Golfem po prostu pojeździć, że tę dziurę na razie zostawię, ona tu będzie, pokazałem ją wam, więc wiecie, że tu jest dziura. Możecie mi w komentarzach przypominać, Chrisie, pamiętaj o dziurze w Golfie, także tę dziurę zrobię. No tu na szczęście y, konstrukcja zawieszenia nic się nie opiera w tym miejscu. To też nie jest, y, nie jest jakby konstrukcyjne. Podłużnica jest od dołu jakby gruba, to jest jakby profil w kształcie litery U, a tu góra, no to tak jak widzicie, to jest taka cieniutkie, cieniutkie tylko poszycie, także no bez obaw o bezpieczeństwo, że tak powiem. Ale spoko, na pewno to zrobię. Teraz priorytetem jest to, żeby ten golfik po prostu pojeździł. Co będę robił w tym momencie? Będzie to na pewno mocowanie akumulatora. Przewody muszę dorobić, no bo wiadomo, już te klemy mi nie zdadzą egzaminu. Też troszeczkę skrócę na pewno klemę, żeby tu nie było za długich tych kabli. I zamontuję akumulator oraz dolocik. Dolocik kupiłem też. Kupiłem na Fmicu o taki. O taki. Chris niestety jest za, za słabym youtuberem, żeby dostawać w gratisie, więc Chris kupił. Nie myślcie sobie, że tak tu Chrisowi wszystko spływa, yy, spływa z nieba, wpada. Więc mam taki dolocik, to od razu mam taki o, na szybko dolocik, fajny, gotowy. Nie będę musiał blachy giąć.
Popatrzcie. Mniej więcej w taki sposób tutaj ten dolot będzie wykonany. E, docelowo tu jeszcze wykonam kawałek takiej osłony, żeby zachodziła, bo tu będzie, tu będzie w ogóle rura, prawda, z intercoolera. Więc tu wykonam jakiś kawałek takiej osłony, że będzie tutaj w okolicy akumulatora yy, zasysało powietrze już do dolotu, żeby to powietrze było chłodne. No tu ma skąd, ponieważ tutaj grill, lampa będzie miało którędy brać. No i akumulator też będzie w chłodnym miejscu. Tutaj ktoś w komentarzach napisał: Chrisie, akumulator zagrzeje się, wybuchnie. No nic tu nie wybuchnie. Będzie dobrze. Troszeczkę zaufajcie Chrisowi, no już nie spisujcie Chrisa projektów od razu na, na straty, no troszeczkę wiary więcej. Dzień dobry wszystkim, witajcie. Kilka dni później, hehe, tamten odcineczek się zaczął tak, znaczy tamten odcineczek, odcineczek zaczął się tak wcześnie, a teraz się trwa, jest późno, bo jest, znaczy późno, dwudziesta dochodzi. Kilka dni minęło. E, co porobiłem w Golfie? Niewiele w sumie. Teraz wam pokażę taki update'cik, co ja tu zrobiłem. To tylko tak, wiecie, wsadzone, żeby zatkać dziurę. Przełożę na razie tutaj, żeby nie przeszkadzało. Hmm. Zamontowałem lampy. Kupiłem od razu lampy nowe, także są zamontowane nowe lampy. Zamontowałem tutaj klakson, także klakson jest przykręcony. Zamontowałem intercooler, troszeczkę inaczej go ustawiłem niż było wcześniej. Cóż więcej, zamontowałem tutaj, pewnie już tacy bystrzejsi z Was już zauważyli, puściłem tutaj taką rurkę, którą będzie płyn odpowietrzał skrzynię korbową, znaczy skrzynię, przepraszam, układ chłodzenia silnika. No mam już akumulator, mam zrobione uchwyt, jest zamocowany, <laughs> jest zabetonowany, przykręcony tam masa plus, wszystko już jest podłączone do niego. Wiązka jeszcze nie jest gotowa, ale mam już czujnik temperatury silnika podłączony, aczkolwiek jeszcze nie skonfigurowany. Odpalę go teraz, pokażę Wam, jak on pali na tym malutkim akumulatorku. W środku delikatny bałagan oczywiście. O! Słychać pompę. I tak kręci. Nie jest skonfigurowany czujnik temperatury, więc on nie ma ssania. To ogólnie on jeszcze jest niepokonfigurowany. No i tak chodzi. Także maszyna jest paląca. Hehe.
Hehe, ale ze mnie świnia, tak zadusiłem Golfa. Ale zrobiłem nie fair. Dobra, jeszcze raz go odpalę. No tak jak widzicie, taki mały akumulator całkiem żwawo kręci. Podejrzewam, że jakiekolwiek problemy, jak już, to byłyby pewnie w zimą, w duży mróz. Wtedy może ciężko byłoby mu kręcić. Chociaż nie wiem. Przetestuję to. Nie no. Dałem mu na zimnym? Nie, tak bez obciążenia to się, wiecie, się nie liczy. E, surge. Było słychać e, surge z turbosprężarki? Oczywiście, macie rację. Dlaczego? Dlatego, że chwilowo jest odłączona jest odłączona D V-ka, ponieważ jest tym, <laughs> tymczasowy, tymczasowy, Boże, ale mi to wiecie co, nagrywam ten filmik tak w celu takiej dokumentacji, a tu mi tak wstyd troszeczkę wam niektóre rzeczy pokazywać. No ale jest to proces, jest to wszystko proces i ten proces wam pokazuję, no, pokazuję wam, jak ten proces wygląda. Żebyście sobie nie myśleli, że budowanie projektów to jest takie wszystko piękne, łatwe, ładne, że tylko oglądacie zdjęcia na Instagramie, wszyscy sobie się spuszczają do tego i, i jest wszystko ładnie, pięknie. Nie, to jest masa pracy. Na przykład jeśli chodzi o pas przedni, no to śrubeczki zamówiłem nowe, uzupełniłem, wszystkie są skręcone, także <laughs> pas przedni już nie będzie się telepał. Z pozytywów no to są takie, że tutaj te otworki, to wszystko mi się spasowało, więc jakoś strasznie drutowany ten Golf nie był. Z trzech jakoś nie był spawany, składany, także to już takie trochę dobre mam wiadomości, a nie ciągle jakieś tam złe i narzekanie i tak dalej. Ta rura sam spawałem, także wiecie. Dzisiaj wymyśliłem taką teorię, że spawarkę trzeba umieć obsługiwać. Nie trzeba umieć spawać, wystarczy umieć obsługiwać spawarkę, a kiedy już umiesz obsługiwać spawarkę, to trzeba umieć szlifować. O, jak już umiesz szlifować, to poradzisz sobie bez umiejętności spawania. Oczywiście to żart.
Co więcej mogę dodać? Chyba nic więcej. Chyba to wszystko będzie w tym update'ciku. Nie mam jeszcze spacera, także spacerka nie pokażę Wam, nie zamontowałem go jeszcze, także to jest rzecz taka przyszłościowa. No i czeka golfika jeszcze, no wiadomo, trzeba skończyć wiązkę. Jak będę miał skończoną wiązkę, wtedy zajmę się budową tutaj dolotu zimnego powietrza, żeby tu zrobić, wiecie, odgrodzić troszeczkę tę przestrzeń, żeby tu było zimne powietrze. A, taka jedna właśnie rzecz. Serwo. Zamontowałem tutaj troszeczkę inną rurkę do serwa. Taki króciec kupiłem, rureczkę sobie puściłem tutaj dołem, żeby po prostu było, żeby było schludnie. No, schludnie to tu jeszcze nie jest, no ale mam nadzieję, że finalnie będzie tutaj, można powiedzieć, że w miarę, w miarę schludnie. Odma. Jeśli już musimy poruszać temat odmy, to będzie ona służyła do oliwienia filtra powietrza. I tak przy tej wersji zostańmy. To wszystko w tym odcineczku. To tyle. No. Dziękuję za oglądanie. Update golfowy skończony. W następnych update'cikach będziecie mieli kolejne informacje, co z projektem. Zachęcam Was też do korzystania ze sklepu profesora, gdzie możecie różne gadżety sobie profesorskie zakupić, koszulki i inne różne pierdoły, nawet chemię warsztatową tam w tym sklepie sprzedaję dosyć dobrej jakości, takie moje wybrane produkty. Także zapraszam Was, link macie w opisie. Ja nie mam takiego zmysłu semickiego, żeby Wam o tym zawsze informować, a sklep stoi i w sumie e, przydałoby się zagonić do roboty, żeby coś tam się ruszało. Okej, dobra, teraz Wam pokażę napęd cztery na cztery w Golfie, bo uruchomiłem e, Haldex Controller. Hmm. Pokażę Wam, jak zrobiłem wiązkę. Słuchajcie, wiązka jest zamocowana tutaj nad Haldexem. Tylko wezmę jakiś kawałek jakiegoś oświetlenia, żeby Wam tu pokazać. Tak na razie to wygląda tutaj pod kanapą, czyli tam ten w peszlu kabel to jest zasilanie pompy. Natomiast ten czarny taki tutaj, który tam się chowa pod tapicerkę, idzie razem z główną wiązką w progu do środka auta. Już Wam pokażę. Tu jest oczywiście deska zdjęta, więc jest wszystko rozwalone. Ale spójrzcie, Tak wygląda ta cała sytuacja. I tutaj mamy elementy sterowania tym Haldexem. To jest włącznik on-off, dioda sygnalizacyjna, że jest włączone i potencjometr regulujący siłę spięcia. No to taka jest teoria, jak w praktyce to będzie działało, to jeszcze nie wiem. Masa jest podłączona tutaj do karoserii, do punktu masowego. Zasilanie po zapłonie wykorzystałem z, ze skrzynki bezpieczników. To co widzicie, ta wiązka tutaj to, mm, to jest oryginalny Golf już, co nie? To jest oryginalny Golf, nie ma tutaj już nic z tetetki, no <laughs> oprócz tamtego e, pedału gazu. No i zegary też są golfowe, aczkolwiek z zegarami to jeszcze jest znak zapytania, co będzie dalej. Dobra, pokażę Wam, jak to wygląda przy Haldexie. Dobra, wchodzimy pod spód. I teraz tak, tutaj ten sterownik Haldexu jest przerobiony. Ja już go tak otrzymałem od firmy E Q Master. Znaczy otrzymałem go od poprzedniego właściciela, a przerobiony był przez firmę E Q Master i tu już jest dorobiona wiązka. I po prostu tutaj mamy takie, jakby Wam to pokazać, ja już to wszystko pospinałem. Mamy takie, zobaczcie, trzy kostki. Jedna, druga i tutaj trzecia. Ta kostka odpowiada za zasilanie pompy. Tutaj trzypinowa kostka to tak naprawdę w niej idzie tylko sygnał temperatury. Czteropinowa kostka to jest sterowanie, sterowanie silniczkiem krokowym, no to regulacja spięcia. No tu porobiłem takie mocowania, żeby to się wszystko trzymało. Są takie zapięcia porobione, tutaj klamra. Wszystko jest w peszelach, wszystkie piny i inne takie rzeczy są polutowane. No i tutaj przez taką przelotkę gumową wpuściłem kabel do wnętrza samochodu. Masa do czujnika, bo tu mamy czujnik temperatury w tym Haldexie. Masa do czujnika jest po prostu do karoserii przymocowana. To teraz Wam pokażę, jak to urządzenie działa. Dwójka jest teraz wsona, włączam kabel. Lampka się zaświeciła. Widać, że po chwili on się zapina. Chodzi w każdym razie.
Włączyłem wichurę, bo tu już się zrobiła komora gazowa. W każdym razie, tak jak zauważyliście, Haldex działa. Eee, oczywiście mamy otwarte dyfry. Z tyłu jest otwarty dyfer, z przodu jest otwarty dyfer. Dlatego tutaj nie wiem, czy hamulec trzyma, czy coś, po prostu koło się e, nie obracało. A tak, przecież zaciągnąłem, puściłem ręczny. A to wszystko wiecie, ten samochód stał x czasu, więc te hamulce i tak kompletna renowacja mnie czeka. E, tarcze, zaciski, to wszystko pójdzie won albo będzie regenerowane. I tak to wygląda na chwilę obecną. No jestem mega zadowolony, że ten Haldex udało mi się uruchomić. Jest to dosyć, jakby wam to powiedzieć, gdzieś znajdę może schemat, to wam pokażę. O, tutaj mam schemat, taki po prostu jak producent tego sterownika mi dał. Zrobiłem wszystko według tego schematu, poza V S S, czyli poza czujnikiem prędkości pojazdu, ale mam, zrobiłem sobie w wiązce od razu miejsce na ten czujnik, także mogę go w każdej chwili sobie ewentualnie podłączyć, wyprowadzić z liczników lub innego urządzenia. Bez żadnego konfigurowania, bez niczego, po prostu polutowałem, podłączyłem i działa. No wiecie, ja nie jestem tutaj ekspertem jakimś od elektryki, ale no wszystkie połączenia są lutowane w termokurczach, w izolacji, więc wydaje mi się, że po prostu będzie to, że po prostu będzie to działało. Masy też są, masa do karoserii plus ze skrzynki. Jest to ch- chyba solidnie zrobione, no tak mi się wydaje. Pierdzieliłem się z tym długo, bo podłączenie, puszczenie wiązki, dorobienie tych kostek wszystkich, tutaj trzeba było polutować jakieś, jakąś diodę, jakiś potencjometr, no to łącznie to mi zajęło jakieś sześć godzin, także sporo, no w sześć godzin to można skrzynię wyjąć, <laughs> wyjąć i włożyć tak naprawdę w takim Golfie. No dobra, to chyba wszystko w tym update'iku. cztery na cztery działa i można lecieć z koksem dalej, czyli yy, ogarniać, kończyć elektrykę pod maską. No i myśleć nad złożeniem, złożeniem tego środka, myśleć nad prędkościomierzem, obrotomierzem, jak to ogarnąć, żeby to działało. Ale to pewnie będzie już update w nowszym odcineczku. Dzięki za oglądanie. Narka.